Co to był za mecz? Co to było za spotkanie? Barcelona wygrywa z Getafe jeden do zera. No nie miał, Getafe nie miał żadnych szans, nie oszukujmy się, tak? Ale dzisiaj zrobimy sobie analizę tego spotkania, tego meczu. Lewy na trybunach praktycznie oglądał całe spotkanie z boku. Też fajna sprawa, bo tam była praktycznie szpaler dla no, zdobywcy superpuchara. Piłkarze Getafe ustawili taki szpaler. Zrobimy sobie analizę tego spotkania, tego meczu, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Barcelona kontra Getafe, co prawda nagrywam to z pewnym opóźnieniem, ale mimo wszystko, tak, zrobimy sobie po prostu analizę tego spotkania, tego meczu. Zobaczmy sobie też wiadomości, które się pojawiły po tym spotkaniu. Barcelona pokona Getafe na Camp Nou. Kto za Roberta Lewandowskiego? Skład Barcelony na mecz z Getafe. Barcelona kontra Getafe w osiemnastej kolejce La Liga, relacja na żywo. F C Barcelona bez Lewandowskiego, słabiutka jak występ Fatiego, ale zwycięska. O, to ładnie brzmiało. Bardzo ładnie, zgadzam się z tym tytułem, na weszło. Barcelona kontra Getafe, skrót meczu, osiemnasta kolejka, Barcelona powiększa przewagę. Barcelona kontra Getafe, wyniki, relacja La Liga i tak dalej, i tak dalej. Skromne zwycięstwo F C Barcelony, nie ma Lewandowskiego, są problemy w ofensywie. La Liga, kolejne zwycięstwo Barcelony, wymęczona wygrana z Getafe. No muszę powiedzieć, że rzeczywiście jeśli chodzi, ale fajna jest ta cieszynka, nie? Ona jest taka prosta, taka lornetka. E, ona jest prosta do zrobienia, praktycznie każdy z nas może ją zrobić, bardzo efektowna e, i e, no charakterystyczna, tak? Niektórzy mówią lornetka, niektórzy mówią, że to jest po prostu Zorro, maska i tak dalej, no jak zwał, tak zwał. Natomiast tak, zobaczmy sobie tutaj na e, składy, nie, ja jeszcze chciałem statystyki, halo, halo, proszę mi oddać ten mecz. E, nie wiem, czy kurczę mi tu uciekło, nie? E, chciałem jeszcze zobaczyć statystyki, bym wam pokazał statystyki, jakie były podczas tego spotkania. No nie wiem, uciekły mi. W każdym razie po prostu jeśli chodzi o Barcelonę, ja przede wszystkim tutaj bym chciał zobaczyć tak, chciałbym zobaczyć właśnie o zespół Barcelony. Przede wszystkim tak, jeśli chodzi o Barcelonę, no Ter Stegen dużo tam nie miał sytuacji praktycznie, żeby tutaj musiał się namęczyć, także od jednego do sześciu jakbyśmy mieli ocenić piłkarzy, to Ter Stegen na trójka, nie dlatego, że po prostu kiepsko broni, tylko nie ma dużo, dużo po prostu tej możliwości, e, znaczy dużo po prostu tej pracy. Balde, muszę powiedzieć, że dobry występ tego zawodnika. E, następnie ty chciałem jednego zawodnika, rzeczywiście po prostu wyróżnić, to jest Rafael. On dobrze się prezentował, natomiast jeszcze bym chciał tutaj e, ocenić praktycznie, zaraz wam powiem, Mendoza, moim zdaniem taki sobie praktycznie tutaj, taka sobie praktycznie tutaj zmiana, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o drużynę. No, Getafe broniło się, tak, ale moim zdaniem, mm, zobaczcie sobie po prostu, ile tu jest zmian i żółtych kartek, jeśli chodzi o Getafe, natomiast moim zdaniem to, to było troszeczkę takie wymęczone, jeśli chodzi o Barcelonę. Barcelona zdecydowanie powinna więcej wygrać, dwa zero, a nawet trzy do zera. No, Robert Lewandowski w tym spotkaniu nie wystąpił, więc to na pewno po prostu zaskakująca sprawa. Tak, Robert Lewandowski od samego początku na trybunach. Nawet jak tam było to zdjęcie pamiątkowe, jak robili sobie po prostu z tym pucharem, super pucharem, no to Robert Lewandowski nawet miał chyba swoją kurtkę, tak, tą R L dziewięć z kolekcji po prostu swojej, natomiast nie miał po prostu nawet kurtki tutaj klubowej. Natomiast jeśli chodzi o Dembele, Dembele po prostu gdyby nie popełnił pewnie z dwóch takich głupich błędów, to byłaby szansa to, żeby podwyższyć ten wynik. Ansu Fati słabo się prezentował, dostał szansę w tym spotkaniu, ale kiepsko wykorzystał tą sytuację. Rafael naprawdę sporo praktycznie pracował podczas tego spotkania, sporo rzeczywiście tutaj starał się, jeśli chodzi o Rafaela. Tak zastanawiam się, no bo yy, dla mnie to jest dziwne, tak, no bo nie jest to przekonujące. Cały czas mi się wydaje, że po prostu ta drużyna buduje się, kształtuje się po prostu też D N A praktycznie tej drużyny, no, młodzi ci zawodnicy i tak dalej. No ale to po prostu kiepsko wygląda, jeśli chodzi o Barcelonę. Zobaczmy sobie, jeśli chodzi o Barcelonę, tutaj strzały osiem do siedmiu, strzały na bramkę cztery do trzech, czyli mniej więcej takie same, tak, tylko Barcelona była bardziej skuteczna. Posiadanie piłki siedemdziesiąt procent, podania dwa razy więcej praktycznie, tak, faul jedenaście do sześciu, żółte kartki jeden do dwóch, czerwone kartki zero, spalone pięć do czterech, rzuty rożne cztery do dwóch. E, tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o e, praktycznie to spotkanie. E, z tym, że zobaczmy sobie, Barcelona zajmuje pierwsze miejsca, które zajmuje po prostu Getafe, no, które praktycznie tutaj, jeśli chodzi o to zestawienie, także no to, to, to są takie zwycięstwa, ale to nie są przekonujące, bo Getafe dopiero zajmuje po prostu szesnastą lokatę, szesnaste praktycznie oczko, więc no nie wygląda to po prostu zbyt dobrze, zbyt przekonująco, tak? My nie możemy mówić, że na przykład Barcelona bez Roberta Lewandowskiego to jest słabsza drużyna na te takiej drużyny jak Getafe, tak? No bo no, dajcie spokój po prostu, tak? No spo-, powinni spokojnie tutaj zwyciężyć trzy do zera bez jakiejkolwiek praktycznie dyskusji, natomiast jeżeli oni się męczą, żeby tutaj zdobyć praktycznie bramkę. Ja widziałem w tym spotkaniu dużo takiej nerwowości było, tak? Wydaje mi się, że to też wynika z tego, że Xavi takim jest po prostu i trenerem, i człowiekiem nerwowym. No dużo było tej nerwowości. Widać, że po prostu cały czas ta drużyna się kształtuje, natomiast i na przykład ja bym to porównał do Bayernu Monachium, jak występował Robert Lewandowski, a Barcelona teraz. Dużo nerwowości, straty piłek, biegania, ataku, walki. Wiadomo, Bayern to Bayern, to nie Barcelona to nie jest Bundesliga, natomiast to nawet brzydko wygląda dla oka, tak? Jest to szarpanie, staranie się, dużo po prostu tutaj robią ci młodzi zawodnicy, tak, Pedri, Gavi i tak dalej. Natomiast nie, nie, nie zawsze, nie w każdym praktycznie meczu, natomiast Ansu Fati na pewno tutaj te oczekiwania, które były w nim pokładane, no nie do końca po prostu to, to dobrze wygląda, tak? Nie do końca po prostu to dobrze wygląda w przypadku tego zawodnika. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o Barcelonę. No i Pedri, który zdobywa bramkę w trzydziestej piątej minucie, na pewno należało mu się, bo napracował się po prostu sporo w tym spotkaniu. Chociaż, jak ja tak powiedziałem, moim zdaniem, no tutaj ja bym po prostu innego zawodnika praktycznie ocenił lepiej, tak, jeśli chodzi o Dembele. Zobaczmy sobie po prostu tutaj tak, sześćdziesiąta ósma minuta praktycznie tutaj z kartką. Ja bym przede wszystkim tutaj Rafinie, Rafinie przede wszystkim bym ocenił dobrze, tak? Rafinie przede wszystkim bym ocenił go dobrze, jeśli chodzi praktycznie o to spotkanie, jeśli chodzi po prostu o to spotkanie. Więc tak wygląda sytuacja. Zresztą Rafinha po prostu najlepszym był piłkarzem podczas tego spotkania, taka jest moja po prostu ocena od jednego do sześciu, dałbym mu szóstkę, tak? Tak, tak jest po prostu moje stwierdzenie, e, jeśli chodzi o tutaj praktycznie to spotkanie. Czy tutaj, ja dobrze patrzę, po prostu tutaj chyba nam się mm, w, trochę po prostu kopnęli, jeśli chodzi o to zestawienie, bo przecież piłkę gola zdobył Pedri, a tutaj Gonzalezowi po prostu to przepisali, tak? No mniejsza z tym. W każdym razie po prostu tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o to zestawienie. Tutaj ten skład po prostu to w ogóle jest coś tutaj pomieszane, tak? Bo przecież Pedriego tutaj, no ale mniejsza z tym. No dobra, więc tak to wygląda. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie.